Co to jest?
Śmieci.
Nie bądź taki mądry. Kto wynosi?
No ja.
To po coś to przytargał tutaj na środek mieszkania, że w całym domu wali rybą?
Przez turniej piłkarski.
Jezus Maria, co tutaj tak śmierdzi?
No właśnie Kuba mi próbuje wytłumaczyć, jakoś nie potrafi, wiesz?
Pamiętasz, jak miałem posprzątać pokój i łazienkę, a posprzątałem tylko pokój?
A co to ma do rzeczy, przepraszam?
Dałeś mi wtedy tylko połowę kieszonkowego.
No bo wykonałeś połowę pracy.
No, a pamiętasz, jak w zeszłym tygodniu miałem turniej piłkarski?
No może i pamiętam.
A ty obiecałeś podwozić mnie na każdy mecz.
No może i obiecałem.
No rzeczywiście pamiętam, obiecywałeś.
No, ale tamtego dnia nie chciało ci się wstać.
Bo była niedziela rano, a stadion jest 5 minut drogi od domu. I dlatego tutaj zostawiłeś śmieci?
Ty odwaliłeś połowę roboty, to ja też. Zmierzyłem, połowa drogi z kuchni do śmietnika wypada tutaj.
Live fast, die young, bad girls do it well. Live fast, die young, bad girls.